Przede wszystkim dziękuję Tobie, Ines, dziękuję Andrzej za zaproszenie.
Też nie, też.
Dziękuję Pani Bogusi za fantastyczne w ogóle jakiś okamgnieniu zdarzenie. Panu Andrzejowi też, którego nie ma. No i dziękuję bardzo Państwu, żeście przyszli dzisiaj zobaczyć te rzeczy, z którymi zmagam się przez ostatnie lata i tak jak rozmawialiśmy o tej wystawie i tak jak myśleliśmy o tej galerii, to wydawało nam się najbardziej stosowne, czy może najbardziej interesujące w tym wszystkim pokazać Państwu tą prezentację w formie trzech cykli, które są taką moją drogą też właśnie poprzez ostatnie lata, czy w ogóle to, co można nazwać świadomą fotografią, czyli tę pierwszą salę, cykl portretów rodzinnych, mój doktorat, potem drugą salę, cykl, który został nazwany przeze mnie w swoim czasie Nieobecność tych dyptyków fotograficznych, który stanowił moją habilitację, i ostatni cykl, który jest w trakcie realizacji, czyli taki no można powiedzieć work in progress, to jest dosyć modne, to sformułowanie jakieś takie dziwne, czyli ten cykl kolorowych fotografii i to ukształtowanie galerii i ta szansa, którą tu miałem, no o tyle wydaje mi się interesująca, że ma w sobie coś, taką dodatkową wartość, to znaczy, że wydaje mi się, że oglądając to można też oprócz samych fotografii, oprócz tego, jak one funkcjonują, rozmawiają ze sobą w układzie dyptyku czy tryptyku, tak jak tu, to jest coś, co mnie nawet dzisiaj, jak zobaczyłem, jak powiesiliśmy tą wystawę, ujęło, że jest to jeszcze wszystko w skali czasu, czyli tego, co my nazywamy czasem, czyli procesem, czyli jakiejś takiej przemiany i ewolucji, którą uważam, że w jakimkolwiek działaniu jest to taka no, niezwykle znacząca rzecz, przynajmniej dla mnie znacząca, takiej autoobserwacji i autoprzeżywania i prawdziwości tego, o czym się mówi.